Witam was, mordeczki, w tym momencie jesteśmy na kanale argan kropka p l, znaczy żartujemy, Argan, hashtag fame. E, to jest moja prawilna mordeczka, pomogła mi w pewnej rzeczy, tak samo ja mu pomogę, więc mordeczki, zapraszam was do subskrybowania jego kanału. Jak widzicie, e, kanał jest bardzo fajnie zrobiony, już tutaj pewnie pe-, parę piosenek jest, e, naprawdę bardzo fajnie. Jak widzicie, ja mu w tym momencie daję subskrypcję, e, daję mu także dzwoneczek, więc będzie mi się wyświetlało, że wsadza jakieś sobie nowe firmy, zapra-, filmy. Mam nadzieję, że wy też tak zrobicie. Także niedługo startuje jego serwer, ale to inny film powstanie na temat tego, więc mordy, ja kończę, zapraszam was do oszusta, no i to wszystko z mojej strony. Elo mordy.
A! Ktoś tam pisnął! Dzieci! Pi, pi, pi!
Ma ktoś...
Jesteś, ty jesteś Vesaczi.
Nie jestem Vesaczi.
No nie?
Gramy.
Co to?
A weźcie coś napiszcie na czacie.
Ja nie mogę pisać.
Napisałem A.
Ja nie mogę pisać na czacie, bo bardzo...
Ja mam na, na imię Stref, ale Stref King, ale mówcie do mnie Stref, bo tak do mnie mówią przyjaciele.
Ej, a mogę napisać na czacie A?
Tak.
A ja
To już.
A.
nie, ja nie umiem pisać, znaczy nie mogę.
Też tak.
O, ty, ty jesteś w gildii.
Ja też.
Ja jestem Dawideku.
To jest wasza gildia?
To mojego kolegi, my teraz prawie wszyscy jesteśmy.
Nie, ale...
Ej, chłopaki, ja potem...
Ale my chcemy im oszusta zrobić, bo jakbyś zobaczył nasz ranking, sześćset osiemdziesiąt trzy ranku my tylko mamy.
A, Stefy.
To wiesz. No, bo ja tylko z tym X-Neliku, co teraz z nim jeszcze gadamy, oprócz... Y, no to tylko my mamy pięćset plus, a ja mam ogólnie tysiąc czterdzieści sześć rankingu.
Ło, to ty, ty jesteś kozak.
A ten, ile ty, Neliku, masz rankingu?
E, prawie siedemset.
No, on ma tyle, a oni mają pięćset minus, to wiesz.
A mi, chłopaki mi zrobili oszusta chwilę temu.
No, zrobili nam oszusta.
Bo ja chciałem sobie pokopać.
Powie bo oni mówią, że ja mam podobny nick do LisekPompa, więc nie będą, nie będą ze mną grali i, powiele, i, przy, i powiedzieli przyżegnaj, pożegnaj się z ty, coś tam. I, i mnie zabili.
Macie, macie jakiegoś seta?
No.
No.
Ej, to co chłopaki, robimy tak?
Ej, teraz...
Ej, ile wy tak ogólnie gracie w Minecrafta?
Ja dost-, mia-, ja,
Ja, ja jakieś dwa miesiące już?
ja dostałem na urodziny od niego premium wczoraj i teraz uczę się grać.
No, kupiłem mu.
A ja gram w Minecrafta trzy miesiące.
A.
Tak? A to ten...
A ja dwa lata.
Bo ten, y, Kuba powiedział, że będę z nim grał, a ja powiedziałem, że nie będę z nim grał, bo chcę grać sobie na takim serwerze bardzo znanym, Minigame, nie? Wiecie co to?
No wiem.
No i on powiedział, że mi kupi Minecraft Premium, a że on tam kiedyś siedział na chyba taki serwer hardcore najlepszy, jak on to mówił.
Jaki? M C Hardcore?
Nie, arivi kropka p l.
M C for you? O, ja na Arivi gram.
No i on mówił, że on tam kiedyś w topce był, bardzo wysoko, że na szesnastym miejscu chyba. I mówił, że normalnie mi kupi, y, takie coś jak Minecraft Premium. No i ja myślę...
Ej, jak się to odrzuci, strafing?
Jak co?
Odrzuci. Aha.
A, bo i ten, i on mi kupił i kazał mi się zalogować, no i gram sobie teraz.
Ej, kogo mogę uderzyć, żeby poleciał ode mnie?
We dwóch.
Nie mnie, bo ja już mnie ktoś uderzył i mi siniaka nabił.
A, i, i często mam tak, że nie ten, że mam...
A! Ktoś tam pisnął! Dzieci! Pi, pi, pi!
Ma ktoś...
Jesteś... Ty jesteś Vesaczi.
Nie jestem Vesaczi.
Jesteś.
Ej, on mówi, że <laughs> jestem Vesaczi.
Dobra, jestem.
Kto to Vesaczi?
Podobno, pod, ej, słu- podobno mam głos jak Vesaczi.
Kto to Vesaczi?
Ej, to jest Vesaczi, bo on zrobił... Hmm, ktoś pisknął. Zrobił to samo co Vesaczi, ja się go boję.
Też.
Ty, ktoś pisknął!
Eee, Kuba, ale kto to Vesaczi?
O!
Podobny ma głos, no.
To jest on!
To nie jestem Vesaczi. Ej, a wiecie kto to
No, uciekam.
Kuba, kto to Vesaczi?
jest Lisek Trąba? Wiecie kto to jest Lisek Trąba?
Tak! Tak.
Tak.
To taki też Steve podobno mam do niego podobny
Tata.
To wiecie, że on nam zrobił ostatnio oszusta?
głos. No i nagrał na et.
Mhm. I wrzucił ze mną...
No, no, na pewno.
Wrzucił... No naprawdę, tam odcinek chyba, nie pamiętam który, bo dawno...
Nie bij mnie!
Dawno oglądałem.
Nigdy w życiu! Bo jedyna osoba, która mnie bije w domu, to mama, ty nie możesz.
I ja też.
No nie bij mnie!
A ja mam knoka trzy i co?
Dacie mi drewienko?
A ja też mam knoka trzy.
Dacie mi drewienko?
No nie bij mnie!
A ja mam sześć dwa.
To boli!
Dajcie. Nie, nie bij go, nie bij go, nie bij go!
A ja mam sześć dwa. Nie no, sorry.
No i przeproś!
Co ty zjadłeś?
Przepraszam, mam...
Przepraszaj!
Zjadłeś najlepsze jabłko?
Kurwa, boli mnie to!
Ej, a pokaż to jabłko, bo ja nie mam takiego świecącego.
Nie bij mnie! Zdejmij seta za to.
Nie.
No, no to mnie nie bij.
Pokaż to świecące, pokaż to świecące.
Jeżeli masz odwagę, żeby mnie uderzyć, to miej odwagę, żeby zdjąć seta.
Dawidek, pokaż świecące jabłko, bo ja pierwszy raz takie widzę.
No i to zdejmij seta teraz, jak się nie boisz.
Dwa.
Pokaż je. A ono się świeci, a moje się nie świeci, czemu?
Zdejmę.
Bo ja mam fajniejsze.
A jak je zrobić?
Chcecie? Kobla wyrzucam,
Muszę do Ender...
Masz.
chcecie?
Pokaż, a muszę do... Zabrał mi!
Nelik! Bo ci przypieprzę.
Nie zabrałem mu.
Zabrałeś mojemu przyjacielowi!
Ej, nie zobaczyłem tego jabłka.
Tak! No nie bij mnie!
Dawidku, mam tylko te jabłka, jak one wyglądają? Znaczy tamto. Dziękuję. Biją się, nie bijcie się, chłopaki.
X D.
A, i, a jak wejść do tej waszej gildii?
Przeproś.
Nie przepraszam.
Tutaj jest
Ale...
E,
kopiować itemy, kopiować itemy.
To nie moja gildia.
ej, nie, muszę mieć zaproszenie jakieś. Zaprosicie mnie, chłopaki?
Ale to nie jest moja.
Ej, wejdźcie tu w dwójkę, w trójkę, chodźmy do dziury wszyscy razem.
Kurczę. Ja idę. Chodź, Stef.
Wszyscy razem tu stajenki do tatusia i panienki. Aaaa!
No kurde, no Vesaczi!
Jaki Vesaczi?
Versace? Kuba, o czym oni mówią?
Versace.
Kuba.
Kuba! Kuba, oni nas biją!
Ej, nie, nie bijcie nas, my chcemy z wami...
Bo co, bo co, ty myślisz, że ty jesteś kokspi... Ja cię za... Dobra, piszę help hop. Tepaj się.
Dawaj,
Jem...
Nie.
dojeżdżamy ich.
Do, dojeżdża, co ci mogę matkę, skurwysynu jebany w dupę, kurwa! Giń! Kurwa! Będziecie mi przyjaciela bić! A giń, skurwielu gruby!
On zjadł magiczne jabłko, on zjadł magiczne jabłko.
X D.
A ja mam perły.
Gruby skurwiel mnie bije! Ja nie mam sprinta! Bo ja grałem na emycy hardcore. Ej, Polish! Polish!
Ja mam jeszcze siedem koksów.
Chuj ci w dupę! Ja mam kurwa staka, grubasie jebany!
No na pewno, no gdzie?
W dupie!
Ej, umieram. Czemu on nie bije mnie?
Ora! Ora!
Ja też, ja też oram.
Spierdalam! Spierdalam! Oraj, Garu, nie daj się zabić tym jebanym Steve'om.
Zostawiaj.
Chuj im w czoło i będzie im niewesoło.
Jem dobre jabłko.
Mogę?
Jadłem.
Oszusta nam zrobili!
Ła!
Jebane kastratiksy.
Bije mnie.
Nie mogę.
Spierdoliłem, a ty... Spierdoliłem, ty też spierdoliłeś?
Nie, nie uciekłem, ale... On je bardzo dobre jabłko.
Chodź, chodź, chodź na, na, chodź, biegnij na F trzy, tu jest taki duży tunel. Ja cię zakobluję, niech te Steve'y nas nie gonią.
Czekaj.
Nie czekaj, skurwielu gruby!
Dobra, uciekam.
Teraz to ci chuj w czoło.
Uciekam. Uciekam, zaraz się wyloguję.
Dobrze, logaj się.
Logam się. Jeszcze tylko dziesięć sekund. Logam już zaraz.
No, głupie Steve'y, przeproście nas teraz.
Za co?
Nie uderzył mnie.
Minecraft Garu, za tobą!
Tak.
Tutaj, tutaj, za mną, do mnie!
Daj mi, daj mi go zabić, daj mi go zabić, daj mi go zabić.
Klata mi padła.
Minecraft Garu, do mnie szybko! Biegnij!
Biegnę.
Tutaj!
Biegnę, umarł.
Zabili cię!
Gdzie jesteś?
Chuj ci w dupę!
Jest to!
No jedz to, skurwielu gruby! Jedz to!
Gdzie ty jesteś?
Chuj ci w dupę! Zabiliście mi przyjaciela.
Ja walę.
No dawaj, jedz to, skurwielu!
To jem.
No jedz to! Jesteś Steve. I rucham ci matkę. Pa, pa!